Silla Karoliny Lewestam to pierwsza część cyklu Opowieści ze świata Zorzy, serii fantasy, która jest umiejscowiona w tajemniczym, mroźnym świecie pod dwoma księżycami, gdzie zorza gra bardzo ważną rolę. Trochę nie zdradzę, czym ona jest, ale naprawdę jest bardzo istotna. To jest książka, która bardzo przypomina swoją epickością najlepsze książki dla starszych dzieciaków, takie klasyki jak Niekończącą się opowieść Endego czy opowieści z Narni Lewisa. Mamy tutaj bohatera, który zostaje postawiony przed swoim przeznaczeniem, żeby uratować to, co kocha najbardziej, będzie musiał wyruszyć w daleką, pełną niebezpieczeństw wędrówkę, która zmieni i jego, i losy całego świata. Ale przede wszystkim mamy tutaj też piękne przyjaźnie, mamy elementy filozoficzne i wspaniałą przygodę, która zostaje naprawdę z nami na zawsze. Takich książek ze świecą szukać, za takie książki dajemy się pokroić. Ja ją gorąco polecam w zasadzie wszystkim dzieciakom od dziesiątego do trzynastego roku życia, więc tak naprawdę klasa czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma spokojnie do końca, do końca szkoły podstawowej. Kolejna część już się pisze, będzie wydawana. Wspaniałe ilustracje Mariusza Andryszczyka, pełne fantazji, magii i mroźnych klimatów.